Cześć, tu Taoczin i witam was w filmie informacyjnym dotyczącym turnieju LoLa. Taoczin Tournament vs 3 jest w fazie półfinału. Zostały 4 drużyny. 4 ostatnie drużyny. Co teraz? Kiedy? Już wam mówię. Już. Więc tak. Półfinał odbędzie się w sobotę 29 grudnia. A finał 30 grudnia, czyli dzień później. Jak to będzie wyglądać? A no tak, zostały 4 drużyny, czyli The Expendables, cholera wie, jak to się czyta w ogóle, co to znaczy i Bartek ma zrytą banię, nieważne. The Expendables, Pancho Boys, to są dwie drużyny, które grają między sobą, oraz dwie pozostałe, czyli Zabujcy Smoków i Elo Spada. I teraz tak, posłuchajcie wyraźnie. Wszystko będzie streamowane na streamie YBananNagato, znaczy Twitch TV ukośnik YBananNagato, link w opisie. Tak. I 29 i 30. I tak. Stream zaczyna się i w ogóle pierwszy mecz o 12. I w sobotę będzie półfinał, czyli to teraz są mecze już bo 3, czyli do dwóch wygranych. Do dwóch. Jak to będzie wyglądać? Mianowicie tak, że najpierw będą grali Zabujcy Smoków z Elo Spada. 2 lub 3 mecze, no logiczne. Tak, i wygrany przechodzi do finału, a przegrany będzie grał o trzecie miejsce, bo w niedzielę jeszcze będą, oprócz finału będzie mecz o trzecie miejsce, który też się liczy. A w The Expendables kontra Pancho Boys będą grali, no można tutaj powiedzieć już daną godzinę, to będzie coś koło, start ich meczu będzie 14:15, tak mniej więcej, więc żeby o 14 już byli gotowi, najlepiej żeby oglądali w ogóle stream Pancho Boys, bo The Expendables to się z nimi dogadam, żeby byli. I to jeśli chodzi o półfinały. A finały, no tak samo, 12 w niedzielę, najpierw 2 lub 3 mecze o trzecie miejsce, a potem finał 2 lub 3 mecze. Nie będziemy tutaj robić bo 5, bo po pierwsze nie mam za bardzo czasu, żeby robić finał bo 5, a po drugie to po paru meczach staje się już nudne, jak ludzie grają To jest do trzech zwycięstw, tak? I jak już jest 2-2, komuś chce się oglądać piąty mecz, to cholera może strzelić, naprawdę, to jest przesada. Więc bo 3 spokojnie wystarczy, wszystko będzie ładnie streamowane. Na YouTubie też oczywiście się pojawi po streamie, więc jak ktoś nie będzie mógł obejrzeć ten weekend na YouTubie, oczywiście u mnie będzie. Więc zapraszam wszystkich i na stream, i na YouTube'a, i w ogóle na turniej następny, jak jakiś będzie, hehe. Odpowiem tu na pytanie tak, jakiś będzie kiedyś, nie wiem jeszcze. No i chyba tyle. Więc do zobaczenia w sobotę 29 grudnia, zaraz po świętach. No i tyle. I jeszcze taka jedna informacja tutaj, żeby nie było w ostatnim czasie praktycznie nie było dnia bez filmu na moim kanale. Ja staram się to utrzymywać. Mam trochę tych filmów nagranych. Don't Starve dość szybko, przyjemnie się nagrywa i renderuje, więc co ja chciałem? Aha, no czyli to na razie pozostanie. Postaram się z tego nie rezygnować, nie odpuszczać tak łatwo, więc te filmy będą się pojawiały. Tak samo w święta raczej będą też. To znaczy, wiem, że chyba do 24, na pewno w Wigilię jeszcze o 13 pojawi się jeden odcinek, na razie nic więcej nie mam nagrane, ale może uda mi się jeszcze coś nagrać, więc na 25 i 26, jakbyście tam się nudzili u babci na Wigilii, a ona miała komputer i internet, odpalicie sobie Taoczina i obejrzycie. Ha, fuck yeah. Dobra, to jest tyle. Ja się z wami żegnam. Zapraszam na turniej, do oglądania wszystkiego i w ogóle, i w ogóle, znaczy w ogóle. I tyle. Powodzenia. Cześć.